Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Gomoracka, pracuję w Słupskim Mechaniku, jestem tutaj nauczycielem. Chciałabym Was zaprosić na wirtualny spacer po naszej szkole. Zanim jednak przejdziemy do szkoły, spójrzcie, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się w samym centrum Słupska, nieopodal 300 metrów, 400 znajduje się dworzec PKP i dworzec PKS, więc łatwo do nas dojechać. W drugim kierunku jest ulica Sienkiewicza, na której po której możemy spacerować, przemieszczać się do szkoły. Macie również przystanki Wojska Polskiego, więc łatwo do nas trafić. I teraz zaproszę Was do budynku, żeby Wam pokazać naszą szkołę. Zanim wejdziemy do szkoły, chciałabym Wam pokazać naszą chlubę. To, czym się możemy bardzo mocno chwalić, to jest sala gimnastyczna. Zapraszam. W tym momencie znajdujemy się w ośrodku sportowo-rekreacyjnym imienia Tadeusza Gwiżdża i chciałabym Wam pokazać naszą salę gimnastyczną, trybuny, ściankę wspinaczkową oraz siłownię. Zapraszam. Jesteśmy na sali gimnastycznej. Jest to duża, profesjonalna, pełnowymiarowa sala gimnastyczna. Za mną w tle ścianka wspinaczkowa, z której można korzystać podczas lekcji wychowania fizycznego. No wiadomo, sala wygląda jak wygląda. Tutaj będziecie mieli lekcje wychowania fizycznego. U góry są trybuny. Podczas rozgrywek meczy jesteście tutaj kibicami i za chwilę zaprowadzę Was na siłownię. Co prawda mój strój dzisiaj nie jest profesjonalny absolutnie, ale tak na co dzień to możemy też tutaj spędzać popołudnia ćwicząc, do czego Was również serdecznie zachęcam. Zazwyczaj trybuny są pełne. Podczas meczy, gdzie gra drużyna Mechanika, kibicujemy wszyscy razem. Mam nadzieję, że Wy dołączycie do nas. Zapraszamy.
Znajdujemy się w momencie wejścia do szkoły. Jest tutaj przy nas portiernia, w której zawsze znajduje się pan lub pani woźna. Oni sprawują pieczę nad tym, żeby do szkoły nie wchodziły niepowołane osoby. Żeby dostać się do naszej szkoły, musicie otrzymać kartę do wstępu i każdy, kto wchodzi, musi odbić swoją kartę. Wtedy dopiero drzwi zostają dla Was otwarte. Pokażę Wam teraz, gdzie zaczniemy spacerować od dołu. Pokażę Wam gabinety pedagogów i przejdziemy po kolei korytarzami, pokazując Wam, co się gdzie znajduje. Zapraszam. W tym miejscu pracują pedagodzy oraz psycholog szkolny. Sprawują oni pieczę nad bezpieczeństwem uczniów w szkole i również wspierają osoby, które potrzebują takiego wsparcia. Zapraszamy do odwiedzania gabinetu pedagogów. Obecnie jesteśmy na najniższej kondygnacji naszej szkole, niski parter to się u nas nazywa. Znajdujemy się w pomieszczeniu, które my nazywamy świetlicą. Jest to tak zwany pokój relaksacyjny dla młodzieży, kiedy nie mają lekcji, oczekują na jakieś zajęcia, mogą się zrelaksować na kolorowych kanapach, mają do dyspozycji szafki, żeby nie dźwigać ciężkich książek i zeszytów. Chciałabym też zauważyć, jak ktoś zwrócił może uwagę, szkoła jest monitorowana, dysponujemy 28 kamerami, które monitorują nasz obiekt. Tutaj też taka kamera się znajduje. Wszystko dla Waszego bezpieczeństwa. Teraz chciałabym Wam pokazać korytarz, który prowadzi do przejścia na salę gimnastyczną oraz miejsce, gdzie w naszej szkole można jeść i dobrze jeść, bo my lubimy, kiedy jesteśmy nakarmieni. Dzisiaj co prawda zamknięty, ale tu znajduje się sklepik szkolny, w którym można kupić ciepłe posiłki, zimne przekąski, owoce, warzywa, soki, wodę mineralną. Uczniowie bardzo chętnie korzystają z tego, co oferuje sklepik. Następnie pokażę Wam wyremontowane świeżo toalety. Nie każda szkoła może pochwalić się takimi pięknymi toaletami. Toaleta dla dziewcząt, ładna, czysta, schludna. Naprawdę myślę, że jest to duży atut i możemy się tym chwalić, bo jesteśmy świeżo po remoncie.
Znajdujemy się na parterze. Znajdują się tu sale lekcyjne, ale tak naprawdę chciałabym Wam pokazać sekretariat, gabinet pani dyrektor i drogę do pokoju nauczycielskiego, gdybyście chcieli nas kiedyś gdzieś znaleźć. Zapraszam. Sala 102, biblioteka szkolna. Tutaj można i należy wypożyczać książki. Sala 103, tu odbywają się lekcje języka angielskiego głównie. Zapraszam do sekretariatu i gabinetów dyrekcji. Jesteśmy w sekretariacie, pani Anetka pracuje jak zwykle, ciężko i intensywnie. Zapraszam do gabinetu pani dyrektor. Dzień dobry. Pani dyrektor nie ma, ale gabinet możemy pokazać na moment. Tutaj będziecie mogli załatwiać swoje ważniejsze sprawy. Naprzeciwko sekretariatu znajduje się pokój nauczycielski. Teraz udamy się na pierwsze piętro, pokażę Wam jedną z sal, które na pewno Was zainteresują. Zapraszam. Zanim przemieścimy się dalej, chciałabym Wam zwrócić uwagę na takie drzwi, które mamy bardzo nowoczesne. To są drzwi, które chronią nas w wyniku pożaru. One w momencie zagrożenia pożarowego zamykają się automatycznie. Wszystko dla Waszego bezpieczeństwa. Zapraszam dalej. W tej sali pracują uczniowie, którzy uczą się jeździć na symulatorze. To akurat przed nami jest symulator ciągnika siodłowego z naczepą. Myślę, że to są bardzo fascynujące zajęcia dla młodzieży tuż przed rozpoczęciem kursu na prawo jazdy. Udamy się teraz piętro wyżej. Pokażę Wam laboratorium mechatroniczne. Myślę, że dla osób, które wybiorą ten kierunek, będzie to atrakcyjny punkt.
W tej sali pracują głównie mechatronicy. Wykonują rzeczy związane ze swoim zawodem, uczą się zarówno przedmiotów teoretycznych, jak i praktycznych. Możemy się pochwalić drukarkami 3D, na których pracują uczniowie. W chwili obecnej nasi uczniowie razem z wychowawczynią, panią Olgą Węsielską, drukują przyłbice dla służby medycznej. A to pewnie efekty ich pracy, które zostały z Wielkanocy, jak widać jakieś zajączki i inne rzeczy, którymi oni się bawią i sprzedają na różnych kiermaszach. Wychodząc z tej sali, chciałam Wam pokazać jeszcze jeden symulator. Tym razem jest to symulator samochodu osobowego. Zapraszam. Nawet sobie usiądę, żebyście zobaczyli, jak fajnie można się pobawić. Co prawda nie jest to teraz odpalone, ale naprawdę jest to chyba, o ile się nie mylę, Volkswagen, więc naprawdę fajnie można pojeździć, wszystko działa i cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem. Myślę, że każdy chciałby sobie tutaj przyjść, żeby się świetnie pobawić i pouczyć. Zapraszam na kolejne piętro, ostatnie już, o którym opowiem, jak będziemy na miejscu. Wyżej już nic nie ma. Znajdujemy się na ostatnim poziomie naszej szkoły. Jest to nasza perełka, jest to coś, co jest najnowsze w tym, co posiadamy. Znajdują się tutaj 4 sale lekcyjne, które zostały wyremontowane, a wcześniej zostało to zaadaptowane ze strychu. Pieniądze na to mieliśmy z projektu edukacyjnego Szkoła Zawodowa Szkołą Dobrego Wyboru. Chciałabym Wam pokazać laboratorium logistyczne. Zapraszam.
Znajdujemy się w laboratorium logistycznym. Mamy tutaj z projektu najnowsze komputery. Tutaj są regały, na których są towary, które mają wydrukowane etykiety magazynowe i uczniowie sobie pracują, symulując pracę w magazynie. Wam, jak uczniowie też pracują, przemieszczając towar z jednej strefy składowania do innej. Załóżmy, że on ma tutaj wyjść i tu jest strefa wydań. Gdy towary są duże i ciężkie, mogę je przemieszczać bez dźwigania do strefy wydań. I tak mniej więcej tak właśnie się bawią uczniowie w laboratorium logistyczno-magazynowym. No to teraz jeszcze pokażę Wam nasze najnowsze toalety już na tym ostatnim poziomie, żebyście nie musieli za każdym razem schodzić na dół. Tu są toalety męskie, natomiast tutaj znajdują się toalety damskie. I tak naprawdę w tym momencie mogłabym zakończyć nasz spacer po mechaniku, ale nie chciałabym, żebyśmy się już rozstawali, więc zapraszam Was na szkolną stronę internetową mechanik.słupsk.pl oraz na naszego szkolnego Facebooka. Adres znajdziecie poniżej. Dziękuję. A, jeszcze o czymś zapomniałam. Obejrzyjcie również filmik, w którym nasi uczniowie promują mechanik i opowiadają o tym, czego doświadczają w naszej szkole. Rozpocznijcie z nami przygodę swojego życia. Zapraszam do mechanika.